Witam na kanale Tandem Psycholog. Ja nazywam się Agnieszka Paprocka, jestem psychologiem i wątek zadowalania innych jest podstawowym wątkiem, jeżeli chodzi o zaburzenia lękowe. Na kanale jest już jeden film o nadodpowiedzialności w nerwicy i gorąco Was do niego zachęcam. Dzisiaj poruszę podobny wątek, ale troszeczkę w innym kontekście. Dlaczego w ogóle poruszamy kwestię zadowalania innych? Ponieważ w nerwicy funkcjonujemy na wysokim poziomie lęku. On jest zdecydowanie wyżej podniesiony niż u osoby w normie. I to, co my sprawdzamy, to sprawdzamy wszystkie wątki, które podtrzymują ten lęk na tym wysokim poziomie. Jednym z takich wątków u osób z nerwicą ja zaobserwowałam, że one są w ciągłym napięciu, w gotowości, żeby komuś pomóc, zadowolić, zauważyć go, wysłuchać, pożyczyć, dowieść. Zobaczcie, czy to są w ogóle Twoje wątki, że taka jest wewnętrzna presja czy przymus lub słuchajcie, totalny automat, działacie na automatu, w sensie jest osoba potrzebująca i Wy tam jesteście, ponieważ czujecie, że musicie tej osobie pomóc. I tam mogą być dwa wątki. Z jednej strony czujecie taką wewnętrzną potrzebę, żeby tej osobie pomóc, ponieważ prawdopodobnie zaspokajacie poczucie własnej wartości, czyli pomagam tej osobie, by poczuć się ważna, ważny i wartościowy, wartościowa. Czyli budujecie swoje poczucie własnej wartości na tym, że pomagacie innym. I gdybym się miała zapytać <laughs> każdej osoby, czy czuje się wartościowa, czy jest wartościowa, to my racjonalnie wiemy, że tak, my jesteśmy ważni, my jesteśmy wartościowi, tak. Natomiast ta odpowiedź bierze się z poziomu racjonalnego. Tak, my wszyscy wiemy, że jesteśmy wartościowi, ale nerwica i w ogóle problemy z emocjami biorą się z poziomu emocjonalnego. My możemy wiedzieć, że jesteśmy wartościowi, ale wcale nie musimy się tak czuć. A poczucie bycia ważnym i wartościowym jest jedną z podstawowych potrzeb przetrwania, bycia, więc my za wszelką cenę będziemy tą potrzebę zaspokajać. I słusznie, ale jeżeli odbywa się to poprzez pomaganie innym, nawet nie dokonujemy refleksji, czy my mamy zasoby, mamy czas, czy mamy zdrowie, czy mamy pieniądze, czy możemy w tym momencie sobie na to pozwolić, tylko dzieje się to z automatu, to nasz organizm jest w ciągłej gotowości i napięciu, żeby wyłapywać te osoby i działać. On nie ma takiej, wiecie, takiego resetu, że nie muszę pomagać i to nie jest złe. To pomaganie jest świetne i w takich wątkach bym powiedziała zadowalanie innych w postaci pomocy jest super, ale tylko i wyłącznie w momencie, kiedy Ty Zadasz sobie pytanie, czy ja w tym momencie chcę, mogę pomóc. Bo to, słuchajcie, bardzo widać po naszych emocjach. Jeżeli nam lęk idzie do góry, jeżeli mamy irytację, złość, bo komuś pomagamy, to znaczy, że troszeczkę, to po emocjach możemy poznać jakiś dyskomfort, który się dzieje, że jakieś nasze potrzeby nie są zaspokajane, a my idziemy w tą drugą stronę i zaspokajamy. Jeżeli mamy wgląd w emocje, mamy jakikolwiek kontakt z emocjami, to nam emocje będą wywalały właśnie w postaci takich nieprzyjemnego dyskomfortu. I to jest już sygnał do tego, że my przeginamy w pomaganiu. I nie chodzi o to, żeby nikomu nie pomagać, czy pomagać wszystkim, tylko żeby każdą pomoc filtrować przez nasze emocje i nasze potrzeby. To jest kluczowe. Nie zawsze będziemy w gotowości, w chęci i w samopoczuciu do pomagania. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o wątek zadowalania, to pytanie kluczowe to jest, ok, dlaczego ja to robię? Dlaczego ja kosztem swojego zdrowia, czasu, różnego czasu, nawet dla siebie czasu. Zobaczcie, czy to są Wasze wątki, że my często chcemy zadowolić innych, by nie konfrontować się z nieprzyjemnymi reakcjami tej drugiej osoby. Czyli, że ta osoba może być niezadowolona, może nas nakrzyczeć, może powiedzieć coś kąśliwego, może nas zawstydzić, tak? Czyli boimy się, jak ta druga osoba zareaguje. To jest jedna kwestia, więc my ją zadowalamy. I to jest, słuchajcie, nieważne, czy to jest kwestia naszych rodziców, rodzeństwa, kolegów, koleżanek, czy najbliższej rodziny, to jest nieistotne, kto to jest. To jest kwestia, że my obawiamy się tej reakcji. Obawiamy się reakcji, ale obawiamy się też naszych emocji, bo jeżeli ktoś jest niezadowolony, to my możemy być w lęku ogromnym, że to nie... I pytanie, jak w domu rodzinnym kończyło się to, że rodzic był niezadowolony. Więc bardzo często my te reakcje innych jakby kojarzymy z reakcjami naszych rodziców, że nas nie zrozumieli, nie zaakceptowali, nakrzyczeli na nas, wbijali nas w poczucie winy, zawstydzali nas. Były kary, prawda? Konsekwencje, różne rzeczy nam się z tym mogą kojarzyć, jeżeli my kogoś nie zadowolimy. Bardzo częstym wątkiem, który słyszę, kiedy się zapytam, ok, a co się stanie, jeżeli no nie, brzydko powiem, no takim powiem kolokwialnym językiem, nie dowieziesz tego, nie spełnisz tego, nie zadowolisz tej osoby, to co się może stać? I jedną z takich podstawowych obaw jest, że relacja się zakończy, albo że już ta osoba mnie nie będzie lubiła, mimo że może nawet Cię wykorzystywać, ale jest ten lęk, że ta relacja się zakończy, ktoś się ode mnie odwróci. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, że my o sobie możemy wtedy myśleć źle, że komuś nie nie daliśmy tego, czego potrzebował. I teraz tak naprawdę, słuchajcie, tak z racjonalnego punktu widzenia, kiedy my postawimy granice, czy nie zadowolimy tej osoby i ona będzie niezadowolona i na przykład się odwróci, czy zakończy relację, czy w ogóle cokolwiek by tam się nie działo, to tak naprawdę pokaże, jaka to jest relacja, czy w ogóle jest jakościowo warta jakiegokolwiek wysiłku i tego wkładu. Zazwyczaj powiem Wam, że jest tak, że jeżeli my stawiamy granice, to możemy być tą granicą jak najbardziej przyjęci, ale może być tak, że zupełnie nie będziemy przyjęci, to nam czarno na białym pokaże, jakby jaki to jest typ relacji, ale zdaję sobie sprawę, że wystawienie na taki bodziec niezadowolenia kogoś może być bardzo trudnym, emocjonalnym doświadczeniem. Drugiej rzeczy, której możemy się obawiać w niezadowoleniu innych, to jest to, że nawet jeżeli czegoś nie zrobimy albo nie damy, nawet powiemy, że nam to nie pasuje, że no, nam przykro i my zostaniemy z tym nawet przyjęci przez tą drugą osobę, nawet dla tej osoby, ta osoba powie, dobra, spoko, rozumiem, to problem, z którym możemy się zmierzyć, to są nasze emocje po tej sytuacji. Czyli niekoniecznie z reakcją tej drugiej osoby, tylko z naszymi nieprzyjemnymi emocjami i naszym dyskomfortem. A co nam tam wywali? Tam będzie wywalał lęk, ale tam lęk to będzie tam podszyty trochę. Tam przede wszystkim będzie wstyd i poczucie winy. My po prostu po tym, jak nie zaspokoimy potrzeb drugiej osoby, wywalą nam wyrzuty sumienia i poczucie winy. Jak mogłem tego nie zrobić? Jak mogłem zostawić? Trzeba było się nagiąć, to trzeba było kogoś zorganizować. Przecież obiecałem, jak mogłam się teraz z tego wycofać. Boże, jak ja się wstyd... I w ogóle czujemy nawet ten wstyd, to wyrzuty sumienia i może być tak, że nawet wystawimy się na bodziec, nawet zrobimy tą trudną rzecz, którą jest powiedzenie, jak my się z tym czujemy, że tam nie do końca nam to pasuje, nie tak byśmy chcieli. I człowiek zrobił ten najważniejszy krok, w ogóle uważam, że to jest jeden z trudniejszych kroków właśnie zrobić, a potem odpalają takie poczucie winy, że człowiek już sobie pomyśli czasem, trzeba było to zrobić, bym miał święty spokój, ale bym Was uspokoiła, że te emocje są prawidłowe, jeżeli chodzi o stary schemat. Jeżeli bardzo długo dowoziliście, żeby zadowalać innych, żeby czuć się w miarę w komforcie, że nie odpaliły na przykład wyrzutu sumienia, bo komuś pomogliście, czy kogoś zadowoliliście, ale tak ogólnie w organizmie jesteście w bardzo dużym dyskomforcie w postaci różnych przykrytych emocji i słuchajcie, dlatego wybija nam zaburzenie lękowe, bo tam nieświadomie pewne rzeczy są nieprawidłowo poukładane, to znaczy Ważniejsze są potrzeby i emocje tej drugiej osoby niż my sami. I nerwica bardzo często to pokazuje. Właściwie ona u każdej osoby to pokazuje i to jest niesamowite. Uwielbiam ten wątek nerwicy, która wyskakuje w swoim życiu po to, by Ci pokazać, że Ty też jesteś ważny i zacznij siebie tak traktować. I że Ty jesteś też ważny, inni też są ważni, a nie, że inni są ważni, a Ty później. To nie jest tylko praca, żeby postawić granice, ale praca potem jest akceptacją, żeby rozpuścić wyrzuty sumienia. Słuchajcie, odnośnie zadowalania innych, taki wątek z rodzicami często jest, że my zakładamy już swoje rodziny, mamy męża, żonę, a ten mąż lub żona jest cały czas tam, w tamtej rodzinie, w swoim domu rodzinnym w relacji, żeby zadowalać, dowozić i odpowiadać na potrzeby rodziców, które są ważniejsze niż ta rodzina, w której jest obecnie. Jest nieodcięta pępowina i zadowalanie mamy, taty jest absolutnie numerem jeden. I jeżeli my tworzymy już nową rodzinę, a ciągle emocjonalnie jesteśmy w naszym domu rodzinnym, emocjonalnie, by zadowolić mamę i tatę, żeby tam pomóc, żeby to było na pierwszym miejscu i to jest ważniejsze niż nasz czas spędzony z żoną, z mężem, nasz odpoczynek i my cały czas dowozimy i zadowalamy tam, bo boimy się tego, jak mogą zareagować rodzice, jak nas nazwą lub jak to zinterpretują. Bo wiecie, różne są reakcje. Co starszym rodzicom nie pomożesz, przecież masz tu obowiązki. Mogą być, wiecie, właśnie zawstydzanie, wbijanie w poczucie winy. Tyle tobie daliśmy, nie możesz nam tego oddać. To wiecie, no różne komunikaty są. Więc to są też czasem wątki właśnie zadowalania innych. I jeszcze jeden paradoks nerwicy lękowej mi się przypomniał, że my bardzo często nie chcemy poczuć takich emocji jak na przykład wstyd, poczucie winy czy lęk, dlatego zadowalamy innych, czy dowozimy różne rzeczy, czy robimy inne rzeczy dla innych, a tak naprawdę kończymy z bardzo dużą frustracją, złością i bezsilnością. Czyli tak czy inaczej fundujemy sobie trudne emocje w odczuwaniu. Natomiast ja już bym wolała, że nawet jeżeli odczujemy złość i frustrację, to akurat są to bardzo adekwatne emocje, które mówią o naszych niezaspokojonych potrzebach, natomiast wstyd i poczucie winy mówi o tym, że zrobiliśmy coś złego, ale jest to wdrukowany przekaz naszych rodziców. To nie jest nic złego, że ja czasem komuś, czy zdecyduję się komuś nie pomóc, czy nie wziąć udziału w jakiejś sytuacji, bo na przykład jestem zmęczony, chory, nie chce mi się, ktoś mnie wkurza, nie podoba mi się, jak to wygląda i nie chcę się do tego na przykład przyłączyć. Więcej na temat nerwicy lękowej, jak sobie radzić z objawami, gdzie szukać przyczyn, jakie metody rekomenduję, a jakie odradzam, w których miejscach szukać i układać to zaburzenie. To wszystko będzie na bezpłatnym tygodniu edukacji o nerwicy lękowej. Ten tydzień odbywa się między 13 a 17 stycznia 2025. Na dole zostawię link, można się zapisać. Te tygodnie organizuję raz na kilka miesięcy. Raz to jest tydzień o nerwicy lękowej, a drugi raz jest to tydzień o nerwicy natręctw. W styczniu nerwica lękowa. Serdecznie zapraszam.